Okazja, okazja, okazja. Jak może być okazja w nieruchomościach? Słuchajcie, dzisiaj dla mnie nieruchomość może być problemem, a dla ciebie może być mega rozwiązaniem. Możesz znaleźć nagle, możesz chcieć kwaterę pracowniczą zrobić, gdzie na przykład ja nie będę sobie życzył tam trzymać pracowników, a ty stwierdzisz, że masz trzydziestu ludzi z Filipin, którzy wynajmą od ciebie tę nieruchomość na trzy lata. I już masz stabilny, pasywny przychód. Znajdujesz na to inwestora i z inwestorem tworzysz produkt, który na ciebie i na inwestora zarabia. A jak to zrobić? Też jestem w stanie ci pokazać na własnym przykładzie. Dokładnie krok po kroku cię przeprowadzić. Tylko pamiętaj, jeżeli chcesz działać w nieruchomościach, trzeba mieć ludzi przy sobie, którzy nie widzą barier, tylko widzą rozwiązania. I iść przed siebie, realizować cele, a tych, którzy cię nie wspierali, trzeba pozostawić za sobą. Takie jest życie. Dzisiaj masz jedno towarzystwo, jutro masz drugie towarzystwo, aż dojdziesz do takiego towarzystwa, w którym będziesz się czuć jak? Tak jak chcesz się czuć, żebyś miał dużo i miała dużo energii. Bo chodzi o to, żeby ludzie nam przekazywali energię, a nie ją odbierali. Cześć.